Siemanko, to ja, Stavros osiemdziesiąt cztery, Geek P S trzy, kolejny odcinek naszego menadżerskiego pojedynku z klubem Bury. Jak wiecie, mamy już miesiąc wrzesień. Po transferach w poprzednim miesiącu no nie poszło nam za, za rewelacyjnie, no ale miejmy nadzieję, że nowy miesiąc, nowe wyzwania, chłopcy się postarają. Kupiliśmy Byrtka. No, a serwery są niedostępne, to nas mało interesuje. Kupiliśmy Byrtka, który w obronie spisuje się bardzo dobrze. Tu po prawej mamy tabelę. Pierwszy Brentford piętnaście punktów, Bournemouth trzynaście, Tranmere trzynaście, a my czekamy na drugą część tabeli. No, zmień się. I my tak, dwudzieste miejsce, cztery punkty. Ale pamiętajcie, klub mamy. Sprowokujemy naszą ekipę się do porażki. Mamy nadzieję, że coś tam nam skład podziała. Zobaczymy zarządzanie drużyną. Jak z kondycją. Ale o, widzicie? Patrzcie, Byrtka sprowadziliśmy. I już, już nam pół gwiazdki skoczyło. <coughs> Przepraszam was bardzo. Mamy morale napastnika Boswella. No to dawaj. Morale masz dobra jak forma? Tutaj ci... A forma. No to nie było z F. Ale damy ci szansę. Damy szansę, żeby wszedł Elford na zmęczonego przeciwnika. Może akurat Może akurat szczeli coś tam i wygramy. No, odpadliśmy z pucharów. No, tego się, nie, nie mamy się co dziwić zbytnio. No jednak nie jest to jakaś rewelacyjna ekipa, no ale mamy kolejne spotkanie. Następny mecz. Mam nadzieję, że chłopcy sprowokowani zostali i wygrają. Mamy z Hartlepool na wyjeździe. Porażka, remis, remis. No dobrze, dobrze, chłopcy. Z nami byleby nie, nie wygrali. Wiecie jak to jest. Punktów trzeba nazbierać. No wszystkie punkty na wyjeździe to bonus. W, w domu trzeba zbierać jak najwięcej z tymi, z tymi co są na naszym poziomie. Dobrze. <laughs> U nas szóstka, u nich piętnastka, Sweeney. Tylko dobrze to u nich dostał żółtą Marshall Bishop schodzi. No nie, no ja jego luskombę. Ach, pierdyle normalnie. Pany, szczeli coś. No dziesięć minut. No, brama, brama. I kolejna porażka na wyjeździe. Dobrze to wyjazd, bo tak to w domu to bym się zdenerwował. No niestety, no. A nic na się nie zagrali, no. Chyba trzeba zmienić taktykę. Damy im jeszcze. Ciągle pudłuje. No właśnie, sześć mecz, tyle.
A właśnie, tak właśnie myślę, że Healy trzeba zmotywować go. Zrobimy zmianę. Healy, spadaj. I wejdzie nasz Elford Jurdziu. No tak, ty wejdziesz. Nie ma. Damy, dostałeś swoją, miałeś swoją szansę. Nie wykorzystałeś. Ale pół gwiazdki nam urosło. Wow, Bertek, widzicie? To jednak jest coś. Teraz nam tylko ciekawe, czy można jakiś trans kup zawodników. Ale co, czekaj, wartość dowolny tu nie, maksymalny status transfer, lista transfer do wypożyczenia poza listą. Wolni zawodnicy. O właśnie, wolni zawodnicy. Może ktoś jeszcze tam się trafi jakiś dobry. Widzicie, to miałem zobaczyć i zapomniałem centralnie. No. sześćdziesiąt dziewięć. Środkowy pomocnik. O Jezu. Troszkę za drogi dla nas, ale widzicie? Ile my mamy? Kurczę, na P. Czekaj, to zmienimy maksymalna pensja. Ile my tu mamy? osiemset dwadzieścia pięć. Pany, to wstyd aż prosić kogoś. Wstyd normalnie prosić, ale no, no nie ma co się dziwić, no nie. <laughs> Nie ma, dobra, dobra, jest. To idziemy dalej, kalendarz. Nie no, to się teraz zdziwiłem. Konferencja prasowa. Dobra. Bury. Motywujemy. Musicie w domu, pany. Pany, w domu trzeba, trzeba pocisnąć. Gramy z... To już mamy, prze... już wiem, że przegraliśmy, tak? Mhm. No to powodzenia życzę. Jak to, wyg... Jak to wygra moja ekipa, to normalnie będę w szoku. Widzicie? Bournemouth. Pierwsze miejsce, szesnaście punktów. Lider. Aż normalnie dupa zlana, już to widzę. Zwycięstwo. Widzicie? Mhm. To dwa jeden, jestem zadowolony. <laughs> Zobaczymy. Mogłem trochę zmienić ustawienie na bardziej defensywne, ale... No to lecimy. O Jezu, bramka! O, jest już jeden jeden, no kos. Ajejku. jeden jeden. Taki, ale wejście mieliśmy. Bishop z karnego. Ale zaraz Lockwood bramka pewnie coś sfolował, wrzut wolny. Thomas, szósta minuta i Marshall Boswell. Widzimy na razie. Na razie nie wpuszcza nam Hiliego. Ale pany, pany jest dobrze. Trzymać, trzymać! Jest punkt! Z liderem. Pięknie! Normalnie pięknie! Uff. Tego się nie spodziewałem. No to jestem zadowolony. Carson. No damy jeszcze ci szansę. Sprawiedliwy wynik. <laughs> Dobra, Shane Byrne. Dawaj, dostaniesz Shane Byrne szansę. Chociaż można... O Jezu. A, to energia, dobra. Shane Byrne. Gdzie ty jesteś? Środkowy pomocnik, dobra. To najpierw cię zamienimy z Johnem Lewisem, który formę ma za słabą. I środkowy pomocnik. Kto tu ma słabą? Carrington. No nie wiem, chyba... A! Schumacher, kapitan. Dobra, Carrington. Dostaniesz szansę, Berniś. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że nas nie zawiedziesz, chłopie, bo jak nas zawiedziesz, to ci normalnie, brzydko powiedziawszy, z dupy się średniowiecza zrobię. Kalendarz, lecimy dalej. Następny mecz. O, już mamy konferencję, no tutaj będzie tego trochę. Zawodnik. Damy szansę. A nie, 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 od nich, od nas. A nie mogę, szkoda, że nie mogę, ale to dobra. Motywuj. Zmotywujemy Erika, żeby, Elforda, żeby miał trochę, może, może coś uszczeli, ale dalej, no, spadliśmy o jedną pozycję, ale normalnie z liderem, remis, no pany. Uf, stawka tam się cieszy, bo, cieszy, bo przynajmniej utrzymali kontakt z nimi, ale tu pewnie się spodziewali klepania, teraz Portsmouth. Siódma pozycja. Siedem meczy rozegranych, trzynaście punktów. Średnia, można by rzec, prawie dwa punkty na mecz. <laughs> Dobra, lecimy. Kolejne spotkanie, tym razem na wyjeździe. No pewnie będzie porażka. Mamy zwycięstwo, zwycięstwo mają z Oldhamem jeden zero, z Crawley Town trzy jeden i to był pewnie pucharowy z Evertonem trzy zero, dostali ładnie plecy. Nie no, ja powiem wam, oni powinni strzelić tą bramkę, barykadować się, a tu znowu Lockwood dostaje żółtą kartkę, tym razem po bramce, ale jest dobrze. Strzelamy już coraz lepiej. I McLeod chybił karnego, to od nich. To od nas? Kurna. McLeod. Patrzymy na listę? Nie, no to od nich karnego. No, cisnąć! Gramy dziesięć, jedenaście na dziesięć. Dawaj, dawaj! No, no! Jezus Maria, no. Ale znowu nasi napastnicy... Nie no. Trzeba coś wykombinować, bo znowu nasi napastnicy nic nie strzela, ale... Z... Szybka bramka. Lockwood kompletnie bez formy. Właśnie widzę, no. Właśnie czas, czas... Skars cieszy się z gry w klubie. Już odrosła forma, jak pamiętacie. Poprzedni miesiąc to tak nie za bardzo, a Lockwood zawodzi po raz kolejny. Kolejna żółta kartka.
Ale widzicie, Skars mimo, że ma Hughes wejdzie. Future. A mieliśmy tego, Elaja chyba. Soji. O, Soji. Ojejku, za bardzo. Soji Hughes. Soji. Soji wchodzi. Dobra. Lecimy następne spotkanie. Kurna, normalnie formę mamy. Można by powiedzieć zadowalającą. Coś mamy? Opa, terrorist. Tak. Mamy kolejne trzy spotkania w tej kolejce. Normalnie szybko nam to idzie, aż jestem w szoku. <laughs> No. Trochę tego jest. Tutaj mamy mecze pucharowe, wyniki meczów pucharowych, to już nas nie dotyczy. Konferencja prasowa. Zawodnik. Nie, anuluj ciebie. Ktoś ma jakąś dobrą formę? Nie, to damy. Pochwalimy za ostatnie wyniki mimo wszystko. Może to ich zmieni podejście, bo tak wiecie, motywacja motywacją. Może nie, nie, nie do końca współpracują. Dobra, następny mecz lecimy. Symulujemy. Ej, liczymy na wygraną w domu. Pierwszą chyba wygraną. Mam nadzieję, że coś nasi zawodnicy uszczelą, ale albo szybko strzelą i nie stracą. Bo mamy druga, druga, piąta, druga, siódma minuta w poprzednich meczach. No i zaczynamy trzecia, czwarta. O, już nie będzie bra... E. Nie, ten Jones miał strzelić, miał strzelić dwudziesty pierwszy numer od nas. Berne żółta. Jest! W końcu bramka napastnika! Elford Alaju, czterdziesta, dwudziesta szósta minuta. I Boswell! Jezus Maria! Czyżby pierwsza wygrana? Ujejku! Trzymać! Trzymać, trzymać! siedemdziesiąt. Teraz z dziesięciu na obronę. I jest! I pierwsza wygrana. Cza. Ho, ho. Normalnie. Uff. Zeszło serce. Zeszło kamień z serca, znaczy się serce z kamienia, chciałem powiedzieć, ale normalnie zdolny jestem. Na początku sezonu mecz klubu Shrewsbury uległ klubowi Bury jeden dwa, a sam mecz. Tak fajnie, że ja grałem w domu, tak więc powinno być odwrotnie, ale spoko. Wspaniałe widowisko, kibice zostali do ostatniego gwizdka. No nie dziwne. Zostali do ostatniego gwizdka, żeby się cieszyć, sprawdzić, czy w ogóle wygramy coś. Normalnie, pff, miodzio panowie. O, tu następny mecz. Zrobimy konf... nie, konferencja. Pochwalimy ich. Normalnie trzeba pochwalić. Pochwalimy ich za wygraną. Zrobimy tu przejście do następnego spotkania. Trzeba sprawdzić energię, bo tu pewnie krótkie przerwy. Widzicie, gramy we wtorek.
Walsall Barry. Damy radę. Zarządzanie drużyną. Skład. E, no, Soji tylko, no ale to wiemy, on ostatni rok. To damy Butcherowi teraz szansę. Jak tam forma? Uff, napastników nawet nie zmieniam, ale Marshall, prawy pomocnik. Marshall. Burn. A dobra, zrobimy Burn. I Marshall i Byrne wejdzie do środka. Bo ty środkowy jesteś. Morale Marshall troszkę spadły, ale tu widzicie, w, w, no, Future Molare słabe, no bo nie gra. A teraz mam nadzieję, że się poprawią. Od razu wniesie coś do drużyny. A jak mi spindolisz, to kurna, sprzedam cię. Nie dam się, sprzedam się. Następny mecz. Normalnie wygra pierwsza wygrana. Jest dobrze. Lecimy. Ale chłopcy. O, są chyba w naszym zasięgu. Widzimy trzy porażki. Normalnie. Już Byrne żółta kartka. No nie no. No wiecie, im... A chciałem powiedzieć, im dłużej remis. Jest! Im dłużej remis, tym lepiej dla nas. Może coś się uda. Bishop z karnego. Huh. Sweeney Bishop wszedł. Sweeney, no dobra. Ale strzelcie coś pany. Barry strzela gola. Barry strzela gola. Jest! Carrington! Proszę, proszę. Dwa do jednego. Eno, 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 pany. Druga wygrana z rzędu. No co się dzieje z tą ekipą? Normalnie... Uff. Normalnie bomba. Aż muszę zobaczyć. Powiem wam biuro menadżera. Nie, to przepraszam. Statystyki sezonu. O, mamy. piętnasta pozycja. No jest, jest już coraz lepiej. Tabela ligowa. Już, no jeszcze jedna pozycja i będziemy się łapać w górną połówkę, no. Ale widzicie, my mamy dwie, dwunasta, piętnasta pozycja. Trzy remisy, trzy, zwycię trzy zwycięstwa, trzy remisy, cztery porażki. No nie jesteśmy jacyś rewelacyjni, no. dwanaście punktów. O, będzie ciężko grać o tą górną połówkę, ale miejmy nadzieję, uff, że coś z tego wyjdzie. Kalendarz. O, no dobra, to konferencja. Bary, pochwalimy. Ciągle grają, są w gazie chłopcy, no to normalnie szkoda przerywać im tą serię. Lecimy do ostatniego spotkania w tym miesiącu. Czy potrzymamy, gramy ze Swindon, który zajmuje piątą pozycję, dziewiętnaście punktów. Dobrze by było wygrać, no. Raz, że przybliżymy się trochę do nich, a dwa, to uciekniemy od Uciekniemy od dołu tabeli. Jak tam energia? Bo to dość ważne, żeby nie było nic, żadnych baboli. Energia na maksa, morale, forma taka sobie. Bo są słabsze, mocniejsze strony, co ja tak... A morale, McLaggen, środkowy pomocnik. No ma dobre, ale mamy dobre, bo to młody zawodnik. Pierwszy skład, takie morale nie za bardzo. Ale może coś z tego wyjdzie. Zobaczymy. Ostatni mecz w tym miesiącu. I ostatni mecz w tym odcinku. Oczywiście zapraszam do oglądania, subskrypcji, komentowania i oglądania naszego pojedynku z Swindon. Dwa zwycięstwa i porażka w pucharze mają, to pewno będą chcieli się odkuć. Taktyka cztery cztery dwa, a my zaczynamy spotkanie ostatnie w tym miesiącu. Lecimy. No jak tam pany? Podtrzymajcie formę. Flint, żółta kartka. Dobrze. Niech schodzi. Ech, mamy podtrzymać formę, nie tracić ją. dwa jeden, jeden zero przegrywamy. Wpuść. Jest, jest! Bishop! Pięknie! sześćdziesiąta piąta minuta. Normalnie już jest, jest dobrze. Nie uciekają nam, to się liczy. I jest dobrze. Nie tracimy punkt. Nie przegrywamy. Zyskujemy punkt do punktu. Zarząd będzie zadowolony, my będziemy zadowoleni. Może coś nam dadzą, coś nam skapnie więcej. Cieszymy się, że wygraliśmy. Zaraz zobaczymy rzut. Szybki rzut oka na tabelę. Coś się może podnieśliśmy o to jedno miejsce? Nie. Cały czas mamy piętnastą pozycję. Tak więc dzięki wielkie za kolejny odcinek z przygodą menadżerską naszą z Bury United. No to zapraszam do komentowania, subskrypcji. Do następnego odcinka.